Jacek robi mnóstwo rzeczy naraz. Słucha muzyki z internetu, ma włączony komunikator, pisze maile. Wszystko dzięki Neostradzie T P jeden mega. A z okazji świąt niespodzianka. Zamów Neostradę T P do końca grudnia, a otrzymasz bonus do czterystu pięćdziesięciu złotych na produkty ze sklepu internetowego T P lub na usługi W P kropka P L. Neostrada T P jeden mega już od dwudziestu ośmiu złotych wraz ze świąteczną niespodzianką. Zamów na T P kropka P L lub przyjdź do salonu T P lub Orange. Twój świat, cały świat.
W najnowszym numerze Avanti. pięćset osiemdziesiąt cztery ciuchy na zimę, zestawy na narty, golfy, botki, ubrania w angielskim stylu, a także modny kolor musztardowy. Avanti. Idziemy na zakupy.
Szukamy najlepszych inwestycji dwadzieścia cztery godziny na dobę. Nasi międzynarodowi specjaliści analizują rynki na czterech kontynentach. Już od tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku trzymamy się naszych sprawdzonych zasad inwestycyjnych. Mamy jeden jasno określony cel. Zapewnić Ci dostęp do najlepszych rozwiązań finansowych. Fundusze inwestycyjne Pionier. Pierwsze na polskim rynku.
Wyjątkowa sylwestrowa przyjaciółka. Wielki horoskop dwa tysiące siedem. Sprawdź, co cię czeka. Kup przyjaciółkę z modnym, błyszczącym szalem. Dobierz kolor do swojej sylwestrowej kreacji. Możesz też kupić przyjaciółkę z filmem. Do wyboru aż cztery tytuły. A dla dzieci naklejki z bohaterami serii Disney Magiczna Kolekcja. Już w kioskach.
Kochacie taniec?
Lubię patrzeć, jak tańczysz, Tony.
Zobaczcie jego mistrzów w akcji.
To jest dobre, podoba mi się.
Roztańczony przy dźwiękach disco John Travolta.
Czy mogę ci obetrzeć pot z czoła?
W przebojowej gorączce sobotniej nocy.
Pocałuj mnie.
Mega komedia. Jutro o dwudziestej. Początek nowej drogi życia.
Żona powinna szanować decyzję męża.
Pieniądze szczęścia nie dają, ale trzeba je mieć.
Bywa bardzo zawikłany.
Po co przyjechałeś?
Jak zobaczę miłość i szczęście, to się zwinę. Zobaczyłem i się zwijam.
Tragikomiczny obraz Polski i Polaków.
Żeby to całe wasze życie było takie piękne, jak ta dzisiejsza noc.
W mocnym kinie. Wesele Wojciecha Smarzowskiego. W sobotę o dwudziestej trzeciej dziesięć w Dwójce. Julia Roberts i Richard Gere.
Jeśli nie masz żadnych zobowiązań, byłoby mi miło, gdybyś dotrzymała mi towarzystwa. Mam tu zostać? Nie stać cię na to. Przekonaj się. Zapłacę, ale musisz być na każde moje zawołanie. Bardzo chętnie, ale jesteś bogaty i przystojny. Możesz mieć dziewczyny za darmo. Chcę zatrudnić profesjonalistkę. Niepotrzebne mi problemy sercowe.
Pretty Woman w Sylwestra o osiemnastej pięćdziesiąt pięć.
Helge był szalenie zadbanym mężczyzną, tak często brał kąpiel. Wzywał mnie i Lindę do swojego pokoju. Spuszczał żaluzje, zdejmował koszulę i spodnie i nam kazał robić to samo.
Reakcje naprawdę mogą być różne.
Mój ojciec obchodzi dzisiaj swoje sześćdziesiąte urodziny, a tu wszystko się sypie.
Po rodzinie można spodziewać się wszystkiego.
To bardzo ważne odróżniać świat urojony od rzeczywistego.
Grażyna Torbicka zaprasza do Kocham Kino. Festen. We wtorek o dwudziestej drugiej trzydzieści pięć.
Kocham kino.
Ma chambre a la forme d'une cage. Le soleil passe son bras par la fenêtre. Les chasseurs à ma porte comme les petits soldats qui veulent me prendre. Je ne
Mnóstwo wspaniałych kreacji, piękne wnętrza oraz najlepsi fachowcy. A wszystko to dla trzech niezwykłych kobiet, które wkrótce będą nas witać w każdy sobotni poranek śniadaniem z dwójką.
Déjà j'ai connu le parfum de l'amour. Un million de roses n'embaumerait pas autant. Maintenant une seule fleur dans mes entourages me rend malade. Je
Przez cały tydzień wyobrażam sobie sobotni poranek.
Nie ruszam się z domu bez śniadania.
Przez cały tydzień czekam na sobotę.
My już też z niecierpliwością czekamy na pierwszą sobotę stycznia, która rozpocznie nowy cykl programów porannych.
Śniadanie we dwoje, czysta przyjemność. Śniadanie w sobotę, przyjemność jeszcze większa, bo nie trzeba się spieszyć.
Najbardziej lubię śniadania we dwoje, szczególnie w sobotę.
Właściwie już gdzieś tak we wtorek rano czekam na sobotę rano.
A my już dziś nie możemy się doczekać tej sobotniej pobudki z dwójką.
Śniadanie z dwójką. Już nie mogę się doczekać.
Uwielbiam śniadania z dwójką.
Śniadanie z dwójką. Pyszne. Smacznego.
Pysznie będzie na pewno, bo i jak ma nie być, skoro trzy wspaniałe kobiety i ich goście będą od samego rana w sobotę w naszych domach.
Nie no, genialnie to wymyśliliście.
Właśnie tutaj odbywa się przygotowanie planu do nagrania czołówki, do nowego programu telewizyjnej Dwójki Śniadanie z Dwójką. Zapraszam.